Kopytkomania, produkt firmy Tupperware, który bardzo ułatwia nam przygotowywanie różnego rodzaju klusek śląskich, kopytek, jak również gnocchi i różnych form z ciast, takich jak paluchy, kopytka, ciastka, ciasta z ciast gęstych. Kopytkomania składa się z samego korpusu, przez który przeciskamy ciasto, docisku, który tutaj ma jeszcze takie kieszonkę do przechowywania różnych elementów, maty, po której ślizga się ciasto, za chwilę zaprezentuję, jak to wygląda, która ma podziałkę, by równomiernie poporcjować kluseczki lub kopytka. Ma również nożyk, którym właśnie możemy przecinać na tej macie, jak również blokować ciasto w momencie, kiedy nakładamy do kopytkomanii ciasto. I cztery końcówki. Końcówka duża, duża końcówka na duże krokiety, dwa, paluchy, duża ilość małych paluszków. Możemy wtedy robić sobie takie swoje przygotowane długie paluchy do przekąszania, na przykład do wieczornego posiedzenia. Mamy również grube kopytka, z których możemy robić klasyczne kopytka, klasyczne kluseczki śląskie, również porcjować sobie na równiutkie kawałeczki i z taką falbanką gnocchi. Gnocchi to takie przepisy z krajów bardziej śródziemnomorskich. Jak montujemy tą właśnie foremkę? Od spodu wystarczy, że podniesiemy, wkładamy tutaj w specjalny rowek uchwyt i na klik dociskamy całą formę. Ja spróbuję w tej chwili przyrządzić tę z delikatną falbanką, choć moje ciasto zapewne nie uwidoczni tej falbanki, ponieważ nie jest to ciasto takie klasyczne, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, ponieważ w Polsce najczęściej robimy nasze kluseczki kopytka na ziemniakach oraz mące. Ja przygotowałam ciasto takie bardziej klasyczne, bardziej zbliżone do gnocchi na mleku. Mleko gotujemy, dodajemy do gotowanego mleka 250 g kaszki mannej oraz 100 g startego parmezanu i odrobina gałki muszkatołowej do smaku oraz 2 żółtka. To wszystko zagotowujemy około 8-9 minut. Gotujemy na wolnym ogniu, tak żeby była temperatura około 90 stopni, by nam się cała masa nie przypaliła. Później odstawiamy masę do przestygnięcia. Ona w momencie, kiedy stygnie, również gęstnieje. I ta masa jest taką masą klasyczną w smaku i w zapachu, powiedziałabym, że już bardzo przypominającą właśnie różne włoskie dania. Zamykam sobie teraz, zabezpieczam właśnie tą przekładką w ten sposób. Zobaczcie, tak to wygląda.
żeby ciasto nie uciekało wtedy, kiedy ja jeszcze tego nie chcę. Sama przekładka tak powinna być umiejscowiona, żeby bardzo swobodnie i płynnie przesuwała się tutaj pod foremką. I od początku ustawiam przekładkę, żeby było na czym wyjeżdżać kluseczką. Przekładamy ciasto. Dużą porcję ciasta od razu, żeby nam później tutaj w trakcie robienia nie zabrakło tego ciasta. O, przekładamy. Tutaj mój to taki trochę glutek powstał tego ciasta. Tak jeszcze sobie tutaj pozwolę troszeczkę je, żeby ładnie usiadło. Odblokowuję. Zaczynamy przeciskanie. I powolutku mogę sobie tutaj przesuwać, pomagać, bo to oczywiście zależy, jaką grubość ja chcę tych ciasteczek, to tyle tych kluseczek, tych gnocchi, tyle tego ciasta tutaj będę przeciskała. I w ten sposób mamy, zobaczcie, bardzo ładne, nawet jakiś delikatny wzorek powstał z tych kluseczek. I jak już skończymy, przecinamy i odstawiamy naszą kopytkomanię. Tak przygotowane ciasto na kluseczki możemy za pomocą przekładki swobodnie już sobie je przenieść na przykład nad garnek i bezpośrednio do garnka odcinać sobie kluseczki i zsuwać je do garnka z gotującą się wodą. Moje kluseczki jednak, ten przepis polega na tym, aby je upiec w piekarniku na 200 stopniach. 20 minut pieczemy w piekarniku w naczyniu żaroodpornym. Nasze naczynia oczywiście i z serii Ultra Pro, i z serii Premia Glass bardzo ładnie to umożliwią. Jednak ja w dzisiejszym naszym teście chciałabym sprawdzić, jak wyjdą w nowym sprzęcie Airfryer, w produkcie takim, można powiedzieć, mini piekarniku, dlatego nagrzałam już wcześniej do 200 stopni nasze urządzenie. Postaram się to przygotować w Airfryer tak, żeby było zdecydowanie sprawniej i szybciej. Teraz poporcjuję sobie właśnie na takie mniejsze te kluseczki i poprzekładam. To ciasto jest takie naprawdę bardzo delikatne, bardzo takie kruchutkie. I te kluseczki poprzekładam sobie tutaj właśnie do naczynia Airfryer.
I upieczemy je na 200 stopniach około 15 minut, myślę, że będzie wystarczające takim kluseczkom czasu, ponieważ jest tutaj ich mniej. Urządzenie Airfryer piecze zdecydowanie szybciej. Tak przygotowane kluseczki za moment Wam tutaj pokażę, jak wyglądają. Ja tylko tutaj pokażę o tak mniej więcej. Wrzucam je sobie, żeby za bardzo siebie nie dotykały, by mogły swobodnie upiec się z każdej strony. Za moment pokażę Wam, jak wygląda efekt końcowy po upieczeniu. Polecam ten sprzęt, bardzo ułatwi przygotowywanie właśnie paluchów i różnych innych form kluseczek.